Czy zależy nam na detencji, retencji czy wykorzystaniu wód opadowych? Panie Pawle.
Witam Państwa. Potwierdzam to, co mówił pan prezes, a mianowicie tutaj bardzo mocno świeci reflektor. Jestem współorganizatorem, więc tutaj prośba ewentualnie taka techniczna dla następnych osób, żeby były w większym komforcie, bo przyznam się Państwu, że Państwa nie widzę. E, autentycznie, troszkę, troszkę zatem nie będę wiedział, jakie są Państwa nawet emocje na moją wypowiedź, ale mm, proszę Państwa, zaczynając, chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję też panu prezesowi Aquanetu, że przyjął taką konwencję wypowiedzi mniej oficjalną, ponieważ moja wypowiedź rzeczywiście będzie taka trochę może krotochwilą, ale chciałbym w ten sposób powiedzieć o rzeczach ważnych dla nas i być może trudnych. Zacznę od tego, że jestem największym beneficjentem afery wizowej, dlatego że tutaj miał być pan Suresh Rohilla, który jest obywatelem Indii i nie dotarł do nas dlatego, że właściwie dostał od nas zaproszenie na przełomie roku, zaakceptował to, ale rozmowę dotyczącą, dotyczącą pozyskania wizy będzie miał dopiero dwudziestego pierwszego kwietnia. Zatem nie zdążył. To jest pewien paradoks, ponieważ Państwo wiecie, afera wizowa to polegała na tym, że mieli przyjeżdżać do Polski wysokiej klasy specjaliści, na przykład właśnie z Indii, ale no, miał, było podejrzenie, że będzie się tak dziać, że oni będą uciekać dalej na zachód i będą przedostawać się do Anglii, bo wiadomo, że to jest ten taki docelowy punkt. Tu paradoks polega na tym, że pan, pan, pan Suresh pracuje właśnie w Londynie i jest zatrudniony przez International Water Association. I gdyby tutaj był, to Państwo na pewno byście bardziej skorzystali, ponieważ dostalibyście odpowiedź na to pytanie tak z perspektywy, można powiedzieć, światowej. Też przyznam się szczerze, że to pytanie po chwili refleksji nie ma sensu, ale musicie Państwo wziąć pod uwagę, że ja dowiedziałem się o tym, że mam taką szansę, żeby tutaj się dostać i być prelegentem, bo to nie jest łatwe. Nawet jak Państwo widzicie, jest trudno czasami znaleźć miejsce na sali. Ale dostałem telefon od pani Katarzyny Grochowskiej z informacją: Paweł Suresh nie dojedzie. Czy ty wygłosisz ten referat, zastąpisz go? No i było pytanie, bierzesz to czy nie? Ja mówię, no jasne, biorę, dziękuję, bo, bo to jest, to jest okazja. Ale ona mówi, no to musisz natychmiast dać temat swojej prelekcji. No więc w stresie jechałem samochodem, wymyśliłem taki temat, ale Państwo doskonale wiecie, że to jest głupie pytanie, to jest pytanie retoryczne, dlatego że my oczywiście zależy nam na detencji, bo chcielibyśmy opóźnić odpływ wód opadowych, ale już jak go opóźniamy, to być może chcielibyśmy go dłużej opóźnić, czyli zależy nam jeszcze bardziej na tym, żeby to było jakieś długookresowe zatrzymanie, czyli właśnie retencja.
A jak już retencja, zatrzymamy te wody opadowe, to może byśmy je wykorzystali jako po prostu zasób. Więc zrozumcie Państwo, że ja zmieniłem trochę koncepcję tego wykładu i chciałbym w tej krótkiej prezentacji raczej mówić, odpowiadać na dwa pytania. Jak ma, jaka ma być ta detencja, retencja i jak mamy wykorzystywać wody opadowe. I też, proszę Państwa, zwierzę się, że jeszcze dwa tygodnie temu jako profesor wydawało mi się, że wszystko wiem, ale coś mnie podkusiło i poszedłem do muzeum, Rijksmuseum w Amsterdamie i zaskoczyło mnie tam bardzo wiele rzeczy. No i przede wszystkim dowiedziałem się, że nie, jak dotąd nie wiedziałem, że globus to nie jest pojedynczy obiekt i że od samego początku globusy były produkowane w parach. Jeden służył, żeby pokazywać to, co jest na Ziemi, a drugi pokazywał, żeby spoglądać w niebo i patrzeć, jakie tam są gwiazdy. Ja, proszę Państwa, chciałbym w tym swoim, w swojej wypowiedzi trochę stąpać po twardym gruncie, po tej ziemi, po tym pierwszym globusie, ale też trochę patrzeć w przyszłość, w gwiazdy, to co moglibyśmy osiągnąć w przyszłości wspólnie. I też, proszę Państwa, myśląc o tym globusie, chciałbym w swojej wypowiedzi trochę odpowiedzieć na pytanie, dlaczego akurat na tym wielkim globusie spotykamy się tutaj w Poznaniu. Ja chciałbym powiedzieć swoją perspektywę, dlaczego obydwoma rękoma głosowałem, żeby to spotkanie mogło się odbyć w Poznaniu. I proszę Państwa, mam chyba prawo się temu, tym, tym narzędziem posłużyć, bo jak Państwo widzicie, obydwa globusy nie służyły nawet nie tyle dla żeglarzy, co dla właśnie naukowców. Proszę Państwa, na pewno detencja i retencja, wykorzystanie wody mają być zielone. Dziękuję bardzo panu Jackowi Zaleskiemu, to jest jego slajd. Rzeczywiście Jacek lubi to, po prostu dobrze to robi, reklamuje retencję, mówi, że każdy projekt retencyjny powinien kończyć się takim właśnie katalogiem niebiesko-zielonej infrastruktury. I proszę Państwa, to działa na ludzi. Jak Państwo zapewne wiecie, ja pracuję na Politechnice Warszawskiej, część z Państwa kojarzy kampus. Koło kampusu przy moim budynku jest ulica Nowowiejska, taka szara, bura ulica do niedawna i powiem szczerze, na tej szarej, burej ulicy jest najbrzydszy budynek chyba w Warszawie, to jest budynek mojego wydziału niestety. A po drugiej stronie, jak Państwo wiecie, jest szpital psychiatryczny. Więc Państwo rozumiecie, że ja tej ulicy po prostu unikałem, bo jak człowiek zmienia pracę, to ma dużo emocji i naprawdę nie należy przesadzać. Ale jakiś czas temu odważyłem się pójść znowu ulicą Nowowiejską i coś było nie tak.
Ona była taka rudawa, rudawo-zielona. No i przeszedłem się, wsiadłem w tramwaj, dopiero w tramwaju zrozumiałem dlaczego, bo w tramwaju w Warszawie jest klip puszczany, który mówi, że przedsiębiorstwo, Przedsiębiorstwo Komunikacji wybudowało tyle i tyle kilometrów zielonego torowiska i tyle i tyle, chyba z dwadzieścia wiat zrobiło wiatami zielonymi z zielonymi dachami. I proszę Państwa, to zmienia naprawdę oblicze miasta. I to już nie jest pytanie, czy tak będzie, tylko po prostu to się dzieje na naszych oczach i to wpływa nawet na takich ludzi jak ja, którzy, można powiedzieć, nie są rzeczywiście jakimiś wielkimi obserwatorami. Ale proszę Państwa, ja uważam też, że detencja, retencja nie może być ślepa. Tutaj na sali są przedstawiciele Centralnego Portu Komunikacyjnego. Dużo się na ten temat mówi bardzo gorąco. To dobrze. Ale ja chciałbym powiedzieć, że ten projekt już dał pewne efekty. On zmienił, proszę Państwa, podejście do wód opadowych. Proszę, proszę usiąść, ja jeszcze będę mówił, niech Pani spokojnie siedzi. Proszę się nie krępować, to nie jest naprawdę moje miejsce. Ja jako gospodarz powinienem stać, to Państwo powinniście siedzieć. Wracając do, do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Państwo zrobiliście przełom kopernikański, dlatego że to są pierwsze wytyczne odwodnień, gdzie jasno mówi się, że stawiamy na infiltrację wód opadowych, na retencję i w tych, w tych wytycznych, wiem, jest tutaj za dużo tekstu i, i tak nie powinno być na slajdzie, ale pozwoliłem to zrobić, bo jest tam jasno, explicite zapisane, że każdy zbiornik większy powinien mieć monitoring, po to, żebyśmy wiedzieli, czy on się napełnia, opróżnia. To, proszę Państwa, pozwoliło też wprowadzić podobny przełom w zakresie wytycznych drogowych. I macie Państwo przykłady też takiego monitoringu. W zeszłym roku była impreza Water Folder Day, druga edycja. Olbrzymie zainteresowanie wycieczką terenową do niewielkiej Rumi, tu są przedstawiciele też tego miasta, gdzie jest fantastyczny lokalny system monitoringu retencji. To się dzieje i proszę Państwa, możemy też spoglądać w ten drugi globus i zastanawiać się, czy to za niedługo nie będzie właśnie remote sensing, inteligentne drony pływające, bądź też drony latające. To jest coś, co się już zaczyna i co na pewno będzie się działo dalej. Jeżeli są tutaj producenci, to chciałbym, żebyście Państwo po tym moim wykładzie byli przekonani, że każdy Państwa zbiornik powinien być już w fabryce wyposażony w czujnik, który pokazuje, czy on działa, czy też nie.
Ale też, proszę Państwa, retencja, detencja nie może być na oślep. Mój prezes wspomniał o wytycznych, które powstały tutaj, które mieliśmy przyjemność współtworzyć. I proszę Państwa, trzeba odpowiednio wybrać sposób realizacji tej detencji, retencji. To jedna rzecz. A druga rzecz, trzeba podchodzić do tego praktycznie. Tu znowu w Poznaniu miał miejsce pewien przewrót, taki przemiana kopernikańska jak dla mnie, dlatego że to jest chyba pierwsze miasto, które zrozumiało, że nie należy dawać zapewnienia odbioru wód opadowych na poziomie jednego litra na sekundę, tak na odczep, tylko trzeba spojrzeć na to realnie. Można dać zdecydowanie większe zapewnienie, ale w momencie, kiedy przestanie padać już deszcz albo już główna fala deszczu odpłynęła. I stąd wziął się propozycja zapisu, że na przykład można zrzucać wody opadowe dopiero cztery godziny po rozpoczęciu opadu. To łatwo zrealizować dzisiaj przy monitoringu, ale też, proszę Państwa, trzeba znaleźć nowy warsztat obliczania takich zbiorników i dziękuję bardzo firmie Tormel, która zdecydowała się takie narzędzie wprowadzić na waterfolder kropka com. Proszę, żebyście Państwo zobaczyli. To jest przykład działania takiego kalkulatora, który zakłada, że odpływ ze zbiornika zaczyna się dopiero po dwustu czterdziestu minutach. I proszę Państwa, to można zrobić i można dzięki temu lepiej i bardziej efektywnie wykorzystywać właśnie infrastrukturę deszczową. Proszę Państwa, retencja, detencja musi być sterowana. To już się dzieje. Był przykład na konferencji omawiany sterowania w Rzeszowie. Dziś bardzo głośna, w zeszłym roku bardzo głośna rzecz, która się zaczęła, to jest po prostu inteligentny system sterowania w Bydgoszczy, który Państwo na pewno znacie. Dziś też, proszę Państwa, będzie z nami tutaj Brian z Amsterdamu, który będzie Państwu mówił o tym, że można myśleć o sterowaniu odpływem już z samego dachu. I proszę Państwa, to wszystko się dzieje. I ja, proszę Państwa, chciałbym, żebyście Państwo zapisali sobie tą datę, osiemnastego czerwca, dlatego że pan prezes Drzewiecki zaprasza Państwa do Bydgoszczy, żeby pokazać, jak ten system jest realizowany. A ja, proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że niestety no mam pecha, nie udało mi się załapać na prelegenta, bo było bardzo duże, duża konkurencja, ale udało mi się załapać przynajmniej na to, że jestem moderatorem jednej sesji tej konferencji. Zapraszam Państwa, dlaczego? Dlatego, że na tej konferencji każdy dostanie też do swojej ręki taką monografię, która mówi o systemie ekspertowym rozbiorów wody, sterowania wodociągiem, a opartym o sztuczną inteligencję. Więc ta sztuczna inteligencja wchodzi nie tylko w sterowanie retencją wód opadowych, ale także może wchodzić w sterowanie systemów dystrybucji wody. Bo jak słusznie pan prezes Aquanetu zauważył, woda jest jedna i my, proszę Państwa, w mieście gospodarujemy wodą nie tylko w wodociągu, ale też tą wodą, która spada z nieba. I to wszystko powinniśmy sterować i powinniśmy robić to przy użyciu najnowszych narzędzi, jakie są. Proszę Państwa, retencja, detencja ma być czysta. piętnaście lat temu, będąc w Stanach Zjednoczonych, zrobiłem te trzy zdjęcia, które Państwo widzicie na górze. Byłem zadziwiony, że wpusty deszczowe instalujemy w trawniku, że te wpusty oznaczamy takimi tagami, że to jest coś, co odpływa do strumienia, o co musimy dbać, czego nie możemy zanieczyszczać. I wtedy sobie tak myślałem, czy dożyję takiego momentu, kiedy będzie też tak w Polsce. I proszę Państwa, po lewej stronie widzicie takie małe zdjęcie rigola, takiego żwirowego, jeszcze nie, nie zarośniętego. Chciałem powiedzieć, że ja mieszkam we Wrocławiu. Koło mnie niedawno zbudowano nowy most i zaraz za tym mostem jest taki rigol. Zresztą jest potwierdzenie, córka, jak zrobiłem to zdjęcie, to specjalnie mówi, no popatrz, to chyba kampanię uprawiasz wyborczą, bo to przecież pan prezydent Sutryk jest tutaj na zdjęciu wyborczym. No nie jest to, proszę Państwa, agitacja. Natomiast chciałem powiedzieć, że jest to agitacja za tego typu rozwiązaniami, bo jak Państwo widzicie, ten rigol jeszcze nawet roku nie ma i po pierwszej zimie widać, że na dnie jest już po prostu zgromadzony osad, który nie wpłynął do systemu poprzez proste rozwiązanie, że wpust jest położony wyżej, ta woda się oczyszcza. Ale dzisiaj, proszę Państwa, chciałem też powiedzieć, że bardzo trzymam kciuki za firmę A K O, która jest głównym partnerem tej konferencji, która ma wielkie marzenie, żeby wprowadzić do Polski kopernikańską zmianę w podczyszczaniu wód opadowych. A mianowicie chcą powiedzieć, że nie wystarczy zainstalować tylko osadnik i separator, bo to wychwytuje tylko osiemdziesiąt procent zanieczyszczeń, a można myśleć już dzisiaj o filtracji wód opadowych, po to, żeby nie było na przykład takich zanieczyszczeń jak mikroplastik. Trzymam kciuki, że uda się te technologie wdrożyć w Polsce i że wspólnie będziemy mieć korzyść. My jako naukowcy, bo będziemy mieć nową przestrzeń badawczą, państwo jako eksploatatorzy, bo będziecie mieć większe sukcesy z podczyszczaniem tych wód. No i myślę, że też polskie wody będą zadowolone, bo będą miały po prostu czystą wodę, która zasila rzeki, potoki w Polsce. Ale proszę Państwa, Proszę też zrozumieć, że ponoć jest taka koncepcja, że w każdej wypowiedzi trzeba mieć jakąś dygresję. I jak, jako tą dygresję, jako leitmotyw przyjąłem wydarzenie, które zrobiło na mnie wielkie wrażenie. Otóż widzicie Państwo moment, kiedy jest dekorowany, odznaczany pan Rafał Brzoska. To jest osoba na pewno znana Państwu, jeden z, naj, no, z biznesmenów, który jest naprawdę znany w Polsce. E, właściwie pierwsze skojarzenie to oczywiście, proszę Państwa, żelazny list. No, Państwo pamiętacie, jeszcze jakieś dziesięć lat temu były takie listy z blaszką. Moja mama zbierała te blaszki, a mój starszy syn jako dziecko odnosił to na skup złomu i miał pierwsze pieniądze z tego. Ale to była pewnego rodzaju walka z Pocztą Polską, Państwo wiecie. Natomiast pan Rafał Brzoska był człowiekiem wizjonerem. Może to nie jest jakieś skomplikowane rozwiązanie, paczkomat, wydaje się. No ale proszę Państwa, on podjął decyzję, zaryzykował i postanowił, że postawi takich paczkomatów dwadzieścia tysięcy. Bardzo się ucieszyłem, że to zostało docenione, bo jakbyście Państwo zapytali ludzi z Europy, ze świata, co znają z Polski, to być może ten paczkomat jest jednym z symbolem Polski takiej innowacji. I cieszę się, proszę Państwa, że jest takie nowe podejście do patriotyzmu, że to właśnie jest to, że robimy coś, co jest nowego, potrzebnego ludziom. Ja to doceniam, bo już teraz nie jest tak, żeby o siódmej rano dzwonił do mnie kurier i, się, i po prostu mówił, mam dla pana paczkę, będzie pan w domu? A ja, proszę Państwa, nie jestem człowiekiem poranka i czasami o siódmej rano jestem bardzo zaspany. Zatem, proszę Państwa, prosta rzecz, która ułatwia nasze życie. Natomiast ta opowieść ma drugą część. Otóż spotkałem się zaraz po tej uroczystości z takim, z takim komentarzem, że państwo polskie jednak postanowiło pomóc panu Rafałowi i spółki Skarbu Państwa postanowiły stworzyć własne sieci paczkomatów. Tu widzicie Państwo zdjęcie takie, które zrobiłem na swojej stacji benzynowej. A też ponoć Poczta Polska miała zainstalować dwa czy trzy tysiące takich paczkomatów. Ja nie dotarłem do takiego paczkomatu, bo jak Państwo widzicie na mapie, tych paczkomatów we Wrocławiu jest dziesięć i wybaczcie Państwo, ale nie miałem czasu, żeby szukać takiego paczkomatu Poczty Polskiej. Po co mówię tą przypowieść, proszę Państwa? Dlatego, że myślę, że Państwo mają też często w swoim życiu taki moment, kiedy możecie się poczuć takim panem Rafałem Brzośką, że chcielibyście Państwo robić coś i mieć pełne wsparcie, a wydaje się Państwu, że tego wsparcia nie ma. Ja, proszę Państwa, jestem przekonany, że na tej sali jest takich osób kilka, ale jedna jest dla mnie szczególnie bliska i taką osobą jest po prostu pan Wojciech Falkowski, który jest tutaj na sali, który w dwa tysiące piętnastym roku powiedział, że on chciałby zmienić ten świat wód opadowych w Polsce i potrzebna jest podstawa w postaci nowoczesnego atlasu natężeń deszczu, żeby wszystko to, co projektujemy, o czym myślimy tutaj, o tej retencji, o detencji, żeby to miało ręce i nogi. On był wizjonerem, w pewien sposób zaryzykował sam dwa miliony złotych po to, żeby ten projekt zaistniał. Był to projekt według mnie nowatorski, ponieważ obejmował dane z piętnastu, z trzydziestu lat, najbardziej aktualne wówczas, kiedy zaczynał się projekt. Obejmowały te dane sto deszczomierzy z całej Polski. I na koniec wydaje mi się, że walorem głównym tego projektu była metodyka nowoczesna, która powstała. Ja, proszę Państwa, muszę w tym momencie powiedzieć, że jestem coraz częściej pytany o czy ten atlas jest aktualny i czy należy z niego korzystać, ponieważ jak Państwo wiecie, pojawił się nowy atlas na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pojawił się projekt P M P Max T P. No i trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, na ile on jest bardziej nowy, skoro pojawił się po paru latach. Otóż, proszę Państwa, niestety jest to atlas, który bazuje na tych samych danych opadowych, na tej samej bazie. Ta sama liczba deszczomierzy, ta sama baza. I największe pytanie, jakie się rodzi, czy on jest lepszy, bo proszę Państwa, atlas to przede wszystkim odpowiedź na pytanie, jakie jest natężenie deszczu tam, gdzie go nie mierzymy, czyli opracowanie geostatystyczne tego wszystkiego, co się dzieje wokół stacji. Ja, proszę Państwa, na tym slajdzie zawarłem jeszcze dwa screeny. Jeden przedstawia mapę z tego atlasu P M Max T P, która pokazuje pięciominutowe natężenia deszczu dla deszczu jednorocznego. Proszę zobaczyć, to są takie dwie charakterystyczne rzeczy, coś, co przypomina falę z nad Bałtyku, taka regularność. I druga regularność, takie wielkie wyspy, takie wielkie okręgi. Otóż był czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy ja przystępowałem do opracowania geostatystycznego w Atlasie Panda i zadałem sobie takie pytanie, jak to zrobić. Miałem tą przyjemność, że siedziałem w pięknym mieście w Gdańsku, w mieszkaniu, które mieściło się tuż nad Motławą. Był piękny klimat, wspaniałe słońce, zaczynały się wakacje, a dla mnie zaczynał się najgorszy okres mojego życia. Bo zrobiłem sobie taką prostą analizę. Dla tych stu deszczomierzy spróbowałem zbadać skorelowanie tych natężeń deszczy miarodajnych z szerokością geograficzną, długością geograficzną, z wysokością roczną opadów, z wysokością nad poziomem morza. I okazało się, że skorelowanie jest tak samo silne, jak pomiędzy temperaturą w Lizbonie a w Warszawie.
Żadne, proszę Państwa. Opady wymykają się prostym relacjom. To nie jest tak, że pada mocniej w Tatrach, a znacznie słabiej w Gdańsku. To jest bardzo skomplikowany obraz i proszę Państwa, ja przez parę miesięcy praktycznie nie, do, nie spałem dobrze po nocach, bo nie wiedziałem, jak z tego wybrnąć. I proszę Państwa, dlaczego jesteśmy w Poznaniu? Bo Poznań bardzo mi pomógł. Pomógł mi pan profesor Stach, który jest obecny tutaj na sali. Ja kilkakrotnie próbowałem po roku dwa tysiące dziewiętnastym zaprosić pana profesora na konferencję. Nigdy nie chciał przyjechać, więc postanowiłem, że przeniosę tą konferencję, jeżeli mogę, do Poznania, żeby mógł być na sali. Proszę Państwa, to wspaniały człowiek, który ma olbrzymią wiedzę w zakresie modelowania przestrzennego. Jeżeli chcemy robić kolejne atlasy natężeń deszczów miarodajnych w Polsce, a trzeba je na pewno robić, trzeba je robić w oparciu o nowe dane, to nie możemy używać gorszego warsztatu i grzechem, proszę Państwa, jest nie korzystać z wiedzy ludzi takich jak pan profesor. Nie stać nas na to. I proszę Państwa, zwłaszcza, że to są osoby, które robią to z otwartości serca, po prostu czując taki obowiązek i takie obligo, żeby kraj, w którym mieszkają, był nowoczesny. Bardzo to jest, proszę Państwa, ważne i bardzo mocno leży mi to na sercu, dlatego że, proszę Państwa, świat nam ucieka. Jak nam świat ucieka? Proszę Państwa, to jest artykuł, który ukazał się w tym roku, który pokazuje, że w Stanach Zjednoczonych zrobiono atlas natężeń deszczów miarodajnych w oparciu o dane radarowe. Dlaczego? Bo przetwarzanie danych z deszczomierzy jest bardzo pracochłonne. Bo w Stanach Zjednoczonych nie zdążono jeszcze zrobić całego atlasu NOAA w oparciu o deszczomierze, bo trzeba zebrać dane federalne, stanowe, trzeba znaleźć pieniądze. A tutaj naukowcy pokazali, że możemy robić to bardzo szybko w oparciu o dane przestrzenne z radarów opadowych, które zbieramy. I proszę Państwa, Państwo powiecie, no to naukowcy się pobawili. Nie, proszę Państwa. Ta praca ma jako afiliację wpisaną fundację First Street Foundation. Zachęcam Państwa, żebyście spojrzeli sobie w internecie, co to jest First Street. Ale to jest po prostu fundacja, która jest dedykowana adaptacji do zmian klimatu.
Panie profesorze, my powoli musimy już konkludować, bo jesteśmy poza czasem, więc proszę o...
Proszę Państwa, zatem ja jestem przekonany, że retencja powinna być samorządowa, a nie państwowa. Dlaczego? Bo mam, proszę Państwa, doskonale doświadczenia tutaj z Poznania. Poznań, proszę Państwa, jak Państwo spojrzycie, adaptuje się do zmian klimatu i systematycznie dokonuje można powiedzieć, update'u swoich, swoich, swoich wytycznych w zakresie natężeń deszczów miarodajnych. Chciałbym bardzo podziękować obecnemu tutaj panu Dudlikowi, który rozpoczął tą drogę i chciałem państwu pogratulować, bo pan, pan prezes Dudlik już tutaj nie pracuje, jest emerytem, ale to wspaniale u państwa się rozwija. Ale nie rozwija się tylko i wyłącznie w Poznaniu, są, jest tutaj też Kraków. Chciałem też powiedzieć, że Kraków idzie tą samą ścieżką. Gratuluję państwu, bo to jest takie rzeczywiście rozważne podejście do tematu. Kończąc,
Postawmy kropkę, panie profesorze, bo jesteśmy już...
dobrze.
Musimy, musimy, czas ucieka.
Stawiając kropkę, chciałem państwu powiedzieć, że bardzo zależy mi także na tym, żeby wykorzystanie wód opadowych w Polsce mogło się rozwijać i żeby nie poszło tą samą drogą, którą poszedł program Mój Prąd, żeby pieniądze, które są na to wydawane, były wydawane w naszym wspólnym interesie. Chciałbym, żeby bardziej Moja Woda dotyczyła dużych obiektów, takich jak szkoły, gdzie zbiorniki na wykorzystanie wód opadowych mogłyby stanowić także pewnego rodzaju rezerwę dla obrony cywilnej na przykład, a nie żeby były te pieniądze inwestowane tylko przez pojedynczego Kowalskiego. Chciałbym, żebyście Państwo też spojrzeli na narzędzie, które może być bardzo w tym pomocne, kalkulator wykorzystania wód opadowych. I na koniec, proszę Państwa, jestem przekonany, że potrzebne są jeszcze bardzo wielkie zmiany, żeby wykorzystanie wód opadowych stało się możliwe w Polsce, a przede wszystkim, żeby było opłacalne. Potrzebne są zmiany w zakresie prawa, żeby uprościć procedury dotyczące rozsączania wód opadowych, ich retencjonowania. I bardzo się cieszę dlatego, że mamy tutaj na sali po raz pierwszy panią prezes Polskich Wód. Bardzo doceniamy to, że pani znalazła czas, żeby tutaj być z nami. Ja bardzo doceniam też, że czas znaleźli reprezentanci odpowiednika Polskich Wód z Korei, którzy przylecieli tutaj specjalnie na konferencję, żeby pokazać, że zarządzanie wodami opadowymi może być nowoczesne, że naprawdę jest to coś, co może być porównywalne i można powiedzieć już.
Profesorze, musimy, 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 musimy.
Kończąc, proszę Państwa, chciałbym także podziękować za to, że wszyscy Państwo tutaj jesteście.
Tak, to miała być kropka, nie przecinek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Profesor Paweł Licznar.